Cześć, witam Was na naszym placu. Dzisiaj pokażemy Wam nowy model Malibu Van 640 Diversity z podnoszonym dachem, który ma 4 miejsca do spania. Jest na nowym Fiacie poliftowym, a dla porównania postawiliśmy obok model 224, też model Diversity, ale troszkę krótszy. To jest 600, a tutaj dzisiaj prezentujemy model 640. Fiat Ducato, wprowadzając zmiany w swoim modelu, no nie zmienia całkowicie tych samochodów. Tutaj mamy poliftowy 225 model, no i z takich głównych zmian, jakie widać na pierwszy rzut oka, no to jest przedni zderzak. Tutaj zmieniły nam się te boczne nakładki. Tutaj w pakiecie mamy jeszcze światła przeciwmgielne. Zmienił się środkowy grill, no i opcjonalnie w tym samochodzie mamy kolor srebrny. Poza tym widać, że to są Fiaty Ducato. W środku pokażemy Wam, też niewiele się zmieniło, ale takie zmiany z zewnątrz, jeżeli chodzi o Malibu. Tutaj Malibu zaprezentowało nam nowy design okleiny zewnętrznej. Dzięki temu jeszcze z tym w ogóle pakietem, z srebrnym kolorem prezentuje nam się bardzo sportowo ten samochód. Modele 2025 Malibu zostały zupełnie inaczej oklejone. To widać od razu na pierwszy rzut oka. Tutaj ta okleina matowa fajnie współgra z tym kolorem. Jest aż pociągnięta do samego końca tutaj za okno. Przy okazji to też są okna opcjonalne. Jeżeli ktoś chce mieć takie okna w Malibu, to musi dodatkowo z opcji takie okna zamówić. Tutaj mamy wcześniejsze oklejenie Malibu Van, model 2024. Okleina jest tylko dotąd, jest troszeczkę inny design tych oklein. Może już się tak opatrzył trochę ten design, bo już od kilku lat Malibu jest tak oklejane, dlatego postanowili coś zmienić i zrobili bardziej sportowy wygląd tego auta. Tutaj fajnie ukryli ten napis Malibu, także musimy się trochę domyślić, że to jest napis Malibu, bo jest ukryty, jest jakby przecięty w połowie. Kto wie, ten wie, że to jest Malibu. Dalej przechodząc do tyłu tych samochodów, z tyłu ogromne zmiany Fiata Ducato. Zaskoczyli nas Włosi w tym roku. Nowy znaczek. Napis Fiat zamiast loga Ducato. Poza tym nie zmieniło się nic, lampy są jakie były, klamki i tak dalej są jakie były. Tutaj mamy opcjonalny pakiet bezkluczykowego otwierania, zamykania drzwi, czyli ten kluczyk jest inny od Fiata Ducato, bardziej taki nowoczesny. Poza tym z opcji, które w tym samochodzie możemy mieć i które mamy akurat w tym egzemplarzu, to jest kamera tylna. W Malibu tego roku 2024 jest to pojazd w wersji bardziej bazowej, tej kamery nie ma, natomiast producent daje nam okablowanie do tej kamery, także możemy szybko ją zamontować. W standardzie natomiast Malibu zamawia wszystkie Fiaty Ducato Z czujnikami parkowania. I czy to jest model bardziej wyposażony, drożej skonfigurowany, czy taki podstawowy jak ten obok. Te czujniki parkowania w tych samochodach są. To, co na pewno widać już od boku w tych autach, to jest ten dach podnoszony. Są dachy na rynku w różnych innych samochodach, vanach, które mają dach dostarczany przez firmę zewnętrzną. Tutaj Malibu produkuje swój dach podnoszony. Dzięki temu dają gwarancję na to, że to auto będzie szczelne. Tutaj nie będzie żadnych przecieków do środka, ani nie będzie zbierały się tu jakieś liście z drzew. Jest to fajnie zamknięte na podwójnej uszczelce z rynienkami. Pokażemy, jak to łatwo się podnosi i jak to szybko się składa. I wchodzimy do środka. Tutaj, jeżeli chodzi o zabudowę Malibu, na wejściu nie zmieniło się nic. Bardzo ładnie oświetlone logo M Malibu, stopień elektryczny, elektrycznie wysuwany. No i zapraszam do środka. Na wstępie myślę, że możemy trochę jeszcze powiedzieć o tym Fiacie tutaj. No poliftowy Fiat, deska bardzo podobna, kierownica, a głównie wygląd poduszki. No logo oczywiście, teraz Fiat podkreśla, że jest Fiatem. Napis Fiat na środku kierownicy, 140 koni, 9-biegowy automat. Teraz w wariancie 180-konnym we Fiacie dostajecie od razu automat. Jest taki po prostu wymuszone przez Fiata. Przy najwyższym wariancie mocowym silnika 9-biegowy automat jest w pakiecie. Tutaj mamy 140-konny. Tak wygląda ten kluczyk Fiata Ducato, który ma opcjonalnie właśnie to otwieranie bezkluczykowe, czyli bez grotu jest. Na klamkach mamy przyciski. Tutaj zamiast stacyjki standardowej mamy przycisk. W tej chwili uruchomimy sobie ten samochód. W opcji, jakie mamy akurat w tym egzemplarzu, to jest Digital Display, duży ekran za kierownicą. Możemy sobie na niego wrzucić na przykład wskazówki z nawigacji. Jest to fajnie rozszerzony pakiet. I tak właśnie to wygląda z mapą na zegarach. Jest to połączone z systemem 10-calowym Fiata, który też ma łączność cały czas z internetem. Pod dużym ekranem mamy klimatronik z wyświetlaczem, skórzana kierownica, skórzana gałka zmiany biegów. Obydwa fotele w Malibu są z obrotnicami. Fotel kierowcy, fotel pasażera. Fajnie, szybko, nie trzeba tutaj przesuwać tego fotela przód, tył, żeby się dobrze obrócił. Dzięki temu, że mamy też elektryczny hamulec ręczny w nowym Fiacie Ducato, też ten fotel się nie haczy o tą dźwignię ręcznego, co miało miejsce we wcześniejszych modelach. Stół, jak w każdym Malibu, szybko możemy go powiększyć o taki dodatkowy blacik, który wyjeżdża pod tym blatem głównym. On nam się sam blokuje. Sam stół możemy tutaj przesuwać do tyłu auta lub do przodu samochodu. Tu jest takie główne zabezpieczenie. Naciskając to zabezpieczenie możemy odblokować i przesuwać ten stół. Nad nami, gdzie w standardowym samochodzie Malibu ma okno dachowe, tutaj mamy wejście do tego łóżka rozkładanego dla dwóch osób. I teraz zaprezentujemy Wam, jak szybko to się robi. To jest taki patent w samochodach. Jest taki specjalny zamek. Nie wiem, czy z tej strony będzie lepiej, czy z tamtej. Taki zamek, który trzeba przykręcić w lewo.
I w tej chwili już nam się poluzował. Z drugiej strony tak samo. Bierzemy to w ten sposób. Przekręcamy w lewo. Ściągamy. Jest luz z jednej, jest luz z drugiej. No i jedynie co nam zostaje, no to wypchnąć to do góry i wypychamy do góry. Dobrze. Rzepy, które nam trzymają. O, elegancko. Na górze też mamy oświetlenie. Muszę tam wejść, żeby zapalić to światło, będzie lepiej widoczna ta przestrzeń, która nam się zrobiła. Tutaj na górze, jak mamy w standardzie wyposażenie Diversity, jest półka z dużym schowkiem. Natomiast jeżeli weźmiecie sobie wersję GT z wyciętą tą półką, możecie wtedy mieć tutaj dużą szybę. Wtedy będzie jaśniej w środku. Drabinę rozkładamy, ona jest łamana na pół, ale zanim to, no to jeszcze raz rozłożymy to do góry. Zamknę tą półkę. No jak widać, samo się rozkłada, wystarczy lekko pchnąć. Drabina jest łamana na pół, żeby była dłuższa, wyższa. Blokujemy. Tu są takie patentowe ich blokady, żeby ta drabina nie wypadła. Przekręcamy stabilnie. Widzimy się na górze. No i tak to łóżeczko się prezentuje po rozłożeniu na górze. Z każdej ze stron tutaj mamy okno otwierane. Zaraz za oknem już jest siatka. Takie samo okienko jest z przodu i po lewej stronie. To z przodu możemy dodatkowo całkowicie. Jest drugi zamek wewnątrz, czyli całkowicie można sobie to okienko otworzyć. No nie proponuję otwierać tego w grudniu. Mamy 3 stopnie na dworze i może tu być trochę zimno, jeżeli ogrzewanie nie jest włączone. Jak to ogrzewanie włączymy, no to wiadomo, ciepło unosi się do góry, będzie tutaj cieplej. Pod materacem od strony wejścia jest takie zabezpieczenie. Jeżeli miałyby tutaj spać dzieciaki, no to warto by było to jednak założyć. Pod materacem jeszcze taka pianka, dwie lampeczki i wyłącznik światła. Kuchnia praktycznie w każdym Malibu Van jest taka sama. Tutaj charakterystyczny blacik, który tam powiększa tą kuchnię. Mała kuchenka dwupalnikowa, bo po co większa w vanie. I tutaj mamy ukryty zlew. To też jest deską do krojenia. Przechodząc dalej w stronę sypialni, lodówka kompresorowa, już tylko kompresorowa. Nie możemy wybierać między absorpcyjną a kompresorową. Jak to było kiedyś, teraz jest tylko taka. Tutaj szafki dodatkowe.
No a po drugiej stronie naprzeciwko kuchni jest pojemna łazienka. Fajnie jest zaprojektowana, jest okienko w bocznej ścianie. Okienko też ma swoją moskitierę wbudowaną. Tutaj mamy takie osłony dwie. Osłona na samą toaletę, osłona na okienko. To wszystko możemy tak pozamykać, żeby w czasie kąpieli nie chlapać właśnie tutaj na te elementy. W środku, w tym całym module łazienki jest ukryta żaluzja dodatkowa, którą się zamykamy naokoło. Jak już tą się zamkniemy tutaj, to jeszcze możemy sobie zakryć zlew, żeby na niego też się woda nie chlapała. Dzięki temu mamy fajny prysznic w wanie. Sama muszla wyjeżdżana z takiej wnęki. No dzięki temu, że to jest schowane, mamy tą przestrzeń w tak małej łazience w wanie. Dalej przechodząc już do tyłu, do samej sypialni. Co się zmieniło, to takie delikatne zmiany względem tego, co było w roczniku 2024. To takie nakładki tutaj wokół okien. Same materace też mają inny kolor, ale to chyba taki zabieg, żeby to wszystko kolorystycznie pasowało i do blatów, i do tych nakładek. Nie mamy z tyłu szafek, ale dzięki temu tutaj nie mamy dwóch szafek, a trzy szafki. Ten cały moduł tych szafek jest cofnięty w stronę tyłu i to samo jest po stronie prawej, jak i lewej. W tym miejscu szafa z dostępem od góry, z dostępem tutaj od przodu. Jeżeli chodzi o łóżko, to ono otwiera się do góry obustronnie. Po tej stronie nie mamy żadnych schowków pod łóżkiem, ale za to po tej stronie włożymy sobie do góry tą część, to już widzimy, ile tu jeszcze jest przestrzeni na jakieś akcesoria, które wozimy za sobą. I jest jeszcze element otwierany dalej, ale to już raczej od strony tyłu go otwieramy częściej. Taki elemencik osobno otwierany. Teraz te folie nam to wszystko trzymają, trochę przeszkadzają w tej czynności. I tam jeszcze jest taki dodatkowy schowek od góry. Widzicie rurę od ogrzewania. Tutaj wszystkie te zakamarki, schowki, to wszystko jest dogrzane przez trumę kombi 4, która jest standardowym tutaj wyposażeniem tego auta. Za dopłatą można mieć opcjonalnie trumę kombi 6 z grzałkami elektrycznymi albo trumę diesel lub diesel z elektryką. Chyba to jest największy pakiet, jaki jest możliwy do wzięcia. W stopniu schowki, no wszędzie, gdzie można było wykorzystać miejsce, to zostało ono wykorzystane. A teraz szybko powiedzmy coś o tym, jak się tym autem jeździ. A więc jeździ się jak zwykłym busem. Ten gabaryt samochodu w niczym nie różni się od gabarytu zwykłego Fiata Ducato, czyli 6,40 długości, 2,12 szerokości, Tutaj o 2 metrach 12 centymetrach. No i tutaj wysokość tego samochodu należy dodać troszkę, jakieś 20 cm na ten dach, który jest otwierany do góry. Jeżeli podobała Wam się ta szybka prezentacja tego Malibu, to zapraszam do częstszego odwiedzania naszego kanału, gdzie wrzucamy więcej takiego kontentu. A jeżeli jesteście zainteresowani Malibu Vanem, to dzwońcie lub piszcie do nas. Kontakt znajdziecie w opisie filmu. Ten samochód aktualnie jest w wyprzedażu rocznika Malibu Van, który jest wspierany przez fabrykę, czyli fabryka dopłaca nam dość sporą część do tego samochodu. Dzięki temu możecie kupić takie Malibu w bardzo dobrej cenie. Około 330 tysięcy brutto. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!